Pokój, dobro. Witam Was po długiej przerwie kolejnej. Dziś mamy 17 sierpnia. Jesteśmy 5 dni po pielgrzymce na Jasną Górę. Witam Was wszystkich serdecznie, ponieważ chcę Was zachęcić dziś szczególnie na godzinę 17:30 na moim kanale na TikToku odbędzie się live powiązany z pytaniami, z odpowiedziami na temat pielgrzymki na Jasną Górę, do której dołączyłem, do której uczestniczyłem. Chcę Was naprawdę zaprosić, bo jest naprawdę warto. Jest dużo do opowiadania, jest dużo do opowiadania, co się wydarzało każdego dnia. Chcę Wam powiedzieć, że jestem zadowolony, że w tym roku pielgrzymowałem jako pielgrzym nadziei na Jasną Górę, że z Wami się spotkałem w Hartowcu, z większości z Was. Spotkałem się później na postoju, na postojach, rozmawialiśmy, żartowaliśmy. I się spotkamy jeszcze 26 sierpnia bieżącego roku o godzinie 18, którą rozpoczniemy mszą świętą. Później będzie ognisko, mała impreza na zakończenie dnia. Chcę Wam powiedzieć, że to są dni szczególne dla mnie jako przyszłego brata zakonnego. Chcę Wam powiedzieć, że jestem niezmiernie zadowolony, że kolejny raz mogę powiedzieć, że coś fajnego przeżyłem. Chcę Wam powiedzieć, że wasze wspólne rozmowy i spotkanie w Częstochowie z wielu Was, przybiliśmy sobie piątkę, zrobiliśmy zdjęcie wspólne. Jestem niezmiernie zadowolony, że mogę się odwdzięczyć za pomoc, którą pomagam, rozwijam, pomagam w sensie rozwiązać rodziny, żeby po prostu pogodziły się, żeby znowu były szczęśliwe. Dziękuję Wam naprawdę z wielkiego serca, że spotkaliśmy się przed kaplicą cudownego wizerunku, że mogłem być tą szczególną osobą w Waszym życiu, ale też, żeby nie przedłużać Wam, chciałbym Wam naprawdę podziękować za wspólne modlitwy, za intencje, które powierzyliście mi, które zostały również, zostaną wysłuchane z czasem. Z czasem zostaną odczytane na Jasnej Górze. Też chcę Wam powiedzieć, że naprawdę chcę Wam podziękować za to wszystko.
Co się udało nam zrobić do tej pory. Pozdrawiam serdecznie moją przyjaciółkę, która też dobrze się układa już jej życie. Dzięki mnie Monika jest znowu szczęśliwa, znowu jest zadowolona. Znowu może cieszyć się pięknym życiem i długim życiem. Pozdrawiam ją serdecznie z Nowego Sącza. Chciałbym, Monika, powiedzieć Ci też, jestem Twoim duszpasterzem i będę Twoim duszpasterzem powołań, żeby po prostu, żebyś się dowiedziała w końcu, że możesz na mnie zawsze liczyć. Tak jak rozmawialiśmy ostatnie razy, zawsze będziesz mogła na mnie liczyć. Aktualnie jestem przy kombajnie. Możecie sobie sami zobaczyć. Tam w odległości muci któryś ze sąsiadów moich. Dlatego serdecznie chciałbym wszystkich pozdrowić serdecznie i złożyć Wam naprawdę błogosławionej niedzieli. Dużo sił. Może się spotkamy w tym roku jeszcze na pielgrzymce do Rywałdu. Zobaczymy, co świat pozwoli, jak siły pozwolą. Jak pozwoliły na Jasną Górę, spotkaliśmy się. Pozwoliły nogi na Hartowiec w tym roku potańczyć, pośpiewać. Tej mam nadzieję, że starczy sił do Rywałdu. Także niezmiernie Wam dziękuję, że mogliśmy kolejny rok przeżyć tak wspaniale w tym roku wyjątkowym. Cieszę się, że nawet tylu nas się uzbierało na Jasną Górę. Tyle, ile ja Wam później powiem przy live'ie na TikToku, że tak sporo nasza garstka szła. Chciałbym wszystkich pozdrowić, że byłem kierownikiem ruchu, kierownikiem od flag, od nagłośnienia, że mogłem przejść koło Jasnej Góry, przejść na klęczkach obok obrazu Matki Bożej Częstochowskiej. Tego wszystkiego doświadczyłem. Także życzę Wam naprawdę spokojnej niedzieli. Do 17:30 trzymajcie się wszyscy, byście byli zadowoleni, uśmiechnięci, tak jak ja tej otwartości wszędzie niosę. Wszystkiej radości i smutki zostawcie na bok, a radość cieszcie się zawsze za każdym razem. Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem. Pokój i dobrobyt.